Cicho wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Czy to jakiś koteczek może jest? A może kuleczka? Nocna nasza. Tak zimno nie jest aż, żeby kuleczka musiała być w domu, co? Ale ona chyba jest. Ale fajnie, fajny film, patrzcie. Tak ponuro, ciemno. U kuleczki tam, widzicie światło i telewizor to właśnie u kuleczki. Dlatego kuleczka siedzi sobie w domku grzecznie. Pewnie ogląda swój ulubiony program. Maluteńka. Mieszka sobie w domku. Wychodzi sobie na spacerki, kiedy chce. Fajnie, że ją poznałem. A teraz kończę. Pozdrawiam wszystkich kociarzy.